Witam was ponownie z, jak zauważyliście, tak jest, pustej sali władcy. Przeszedłem, już sprzedałem te rzeczy, proszę zobaczyć, mam osiemset dwadzieścia cztery dolary. E, no i patrzę, a tutaj nie ma naszego pułkownika Jerzego Haleckiego. Przez co nie wykonamy tego questa. Jak widać, wszystko dzieje się na moją i waszą, znaczy raczej moją niekorzyść. Nie wiem, was to może i mało obchodzi. Yy, w takim razie chyba będziemy musieli odejść, poszukać innego władcy. Wszystko oblegane, nie wiem, czy zauważyliście. Tutaj oblegane, yy, tutaj też yy, zamek w Lidzie. Wszystko oblegają. I mam zamiar... O, widzicie, patrzcie, ile wojsk... Nie wiem, pokażę wam. Ile wojsk szwedzkich oblega y, jeden zamek polski. Masakra. O, tutaj jest władca. Y, mam zamiar się go spytać o y, tutejsze, znaczy obecne miejsce przebywania pułkownika Jerzego Haleckiego. Znamy się? Zwołał mnie Konrad do twych usług, pani. Mam teksty. Hmm, chcę coś zapytać. Muszę się dowiedzieć, gdzie znajduje się pewien człowiek. Pułkownik Jerzy Halecki. No, powiem szczerze, że nie widzę tutaj takiego. Czekajcie, sprawdzimy. Jerzy Halecki. Poważnie, nie wiem, co się dzieje. Nie, nie mogę go znaleźć na tej liście. Jest. Pułkownik Jerzy Halecki. Przepraszam, najwidoczniej go pomyliłem. Nie wiem. Mówię, jakiś dziwny pech, który dzisiaj mamy? Nie trzynasty, dwudziesty czwarty? Tak, dwudziesty czwarty chyba. I to taki pech, no. Wszystko na moją niekorzyść. Może, nie wiem, na jakąś sklerozę coś ten człowiek, bo też taki starawy trochę w podeszłym wieku. Później udamy się do twierdzy Kowna. Przy okazji yy, misję wykonać. O, tutaj też, też jest jakiś szlachcic. Spytamy go.
Pułkownik Jerzy Halecki. Nikt nie wie, gdzie on jest. No pięknie. Dobra, widzimy się w Kownie. Dobra, witam ponownie w twierdzy w Kownie. Rozmawiamy tutaj z tym panem. Yy, tak, list przekazujemy. Przepraszam, czemu... Czemu mam z nim takie złe stosunki? Nie wiem. Może jakiejś misji nie wykonałem dla niego, coś takiego. Nieważne, spytamy się. Yy, gdzie znajduje się pułkownik Jerzy? Nie wiem. Ja tego nie skomentuję. Może tutaj znamy się? Jestem Konrad do twych usług, panie. Jestem hrabia Kazimierz Tyszkiewicz. Rzeczpospolita jest mym panem, a ja jego sługą. Rządzę zamek w Łucku. Chcę coś zapytać. Gdzie jest pewien człowiek? Pułkownik Jerzy Halecki. Ja muszę sprawdzić, czy to na pewno... E, nie to pytanie. E, czy to na pewno się... No nie, odpowiada, gdzie jest król Jan Kazimierz. Nie wiem, o co tutaj może chodzić. Chyba zaginął jakoś ten pan. No cóż, w takim razie te pieniądze, które mieliśmy przeznaczyć na oddanie długu, yy, wydamy na yy, wydamy na wojsko. Tak, w takim razie yy, ja poszukam jakiegoś obozu najemników. Tymczasem zrobię cięcie i spotkamy się w obozie, ponieważ nie chcę marnować czasu. Yy, nie chcę dzielić trochę na dwie części filmu, ponieważ też yy, czas mnie goni. Yy, no a szkoda czasu, żebyście oglądali nudną podróż, bo Mount and Blade podróże na mapie wcale nie są ciekawe. Także cięcie. Świetnie. Znalazłem po drodze dosłownie kniazia Aleksieja Trubeckiego, czyli tego pana, do którego mieliśmy się zgłosić po, po przyjęciu misji od Jacques'a de Clermont. Zwo mnie Konrad do twych usług, panie. Jestem kniaź Aleksiej Tru Trubecki, księstwo moskiewskie jest mym panem, a ja jego sługą. Nawet jeśli nie jesteś szlachetnie urodzony, to jeśliś uczciwy i odważny, za honor uznam pojedynek z tobą lub nawet na polu bitwy. Słucham.
Przyszedłem od Clermont. Przywiozłem list rekomendacyjny od Chevalier de Clermont. Yy, książę. Daj go mi tutaj. Cóż, Clermont pisze, że można ci ufać. To dobrze. Teraz razem z braćmi kozakami odzyskujemy te ziemie, które bezprawnie zagarnęli Rusi Lachy w czasach Wielkiej Smuty. Oblężenie miast to nie jest łatwa sprawa. Im dłużej ma trwać, tym więcej mieszczanie zapasów przygotowywują. Nie można dopuścić, by wieśniacy dowozili im żywność i to, co niezbędne. Powinieneś spustoszyć nie mniej niż trzy wsie w Rzeczpospolitej. Takie jest moje pierwsze zadanie. Pamiętaj jednak, chłopi też mogą się bronić. Słuchajcie, wydaje mi się, że będziemy takimi przekupnymi lisami i chyba wykonam tę misję i rzeczywiście postaram się zniszczyć te trzy wsie. To jak? Przyjmuję. Pędzę do walki. To właśnie zadanie jak dla mnie, książę. Słyszałem, że angielscy władcy w czasach wojen z Hiszpanią wydawali glejty dające prawo napadać na wrogie osady. Wychodzi, że nie jestem zwykłym rozbójnikiem, a lądowym kaprem. Prędzej już carskim kaprem. Cóż, uda się ją zniszczyć. Powodzenia. Dziękujemy. Dobra, więc widzimy się w obozie najemników, gdzie najmę wojska, może coś się uzbroimy, jak starczy pieniędzy. I ruszymy powoli do ataku na te trzy wsie polskie. Cięcie. Witajcie, odcinek zakończymy jednak inaczej, plany się zmieniły. Spotkałem kolejną grupę dezerterów. Znowu bardzo groźnych, gdyż z tymi strzelbami. No i będziemy musieli stawić im czoło jak najszybciej. I tak najprawdopodobniej zakończymy odcinek. Znaczy tak, yy, śmiercią. Chociaż wyjęli bronię, może będzie dobrze. Boję się, że... Jest. Boję się, że będę musiał ten odcinek podzielić na dwie części i to jedna o wiele krótsza od tej y, drugiej lub na odwrót, pierwsza dłuższa, druga krótsza. Ale cóż, trudno. Walka może nam się przydać, możemy naprawdę fajne rzeczy zdobyć.
E, nie powinna być trudna, bo jak widać nie wszyscy z nich mają strzelby. Zdziwiło mnie to, gdyż patrzę na dezerterzy, ich kapitan uzbrojony, no to myślę, że są to pewnie jacyś lepiej uzbrojeni ludzie. A tutaj jakieś chłopki, które mnie zabiją. Nie. Nie zabiją. Musimy ich tutaj mordować. Dobra. Mam nadzieję, że nie przekroczyłem limitu. Żegnam się z wami. Łupy pokażę w następnym odcinku. Naprawdę się śpieszę, nie chcę przekroczyć limitu. Żegnam was na razie, życzę miłego oglądania. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i wszystkiego co najlepsze. Cześć.